Witam, kochani. Posłuchajmy audiobooku na podstawie książki Święta Monika, Matka według Serca Bożego, czyli Rady dla rodziców <clears throat> dzieci trudnych. Część druga. Rodzice nie wiedzą o tym, że bardzo krzywdą, krzywdzą swoje ukochane dziecko, pozwalając mu na wszystko już od małych lat. Nigdy nie wolno dziecku kupować to, co ono chce, a tylko to, co mama uważa za słuszne. Największą krzywdę wyrządza się małemu dziecku, gdy zobaczy jakąś nową zabawkę i woła kup! I mama zaraz kupuje. Takie dziecko już zaczyna mamą rządzić i za parę lat zawładnie jej pieniędzmi. Co tylko ono zechce, będzie musiało mieć, bo zrobi taką awanturę, tyle nerwów zniszczy, że mama dla świętego spokoju, aby się odczepiło, kupi raz i drugi. A gdy będzie już nastolatkiem, to już w inny sposób zawładnie swoją mamą i już nie będzie się liczyło z nikim. To, co zechce, musi osiągnąć, chociaż największym kosztem i zdrowiem mamy. A mama nie zawsze będzie mogła to kupić, ale dziecka nie będzie to obchodziło i wówczas może dojść do rękoczynów. Pewna dziewczynka zażądała modnych i bardzo cennych butów. Matka nie miała pieniędzy. To ona tak szantażowała, że po jakimś czasie matka jej kupiła. Ponosiła parę razy, rzuciła w kąt, bo już się jej nie podobały. A mama wydała ostatnie pieniądze. Następnie zechciała coś innego, bardziej cennego. Ale matka nie miała pieniędzy, a ona przyzwyczaiła się mieć wszystko, więc weszła w towarzystwo, które obiecywało jej tanim kosztem to zdobyć. I dziewczyna poszła na złą drogę. I czyja to wina? Młodzi rodzice, nie mając doświadczenia, nie zdają sobie sprawy z tego, że krzywdzą swoje dzieci. Nadmierna, ślepa miłość to jakby zastrzyk trucizny. Mądrze, nie wolno na wszystko pozwalać. Dziecko musi być poddane, posłuszne rodzicom, a rodzice od małego muszą wymagać od dzieci posłuszeństwa, pracy. Dziecko musi mieć swoje obowiązki i powinno je sumiennie wykonywać. I tu najlepsze matki robią ogromne błędy, nieodwracalne. Na przykład dziecko ma obowiązek sprzątać pokój, ale mama widzi, że śliczna pogoda, no to idź na dwór, a ja sprzątnę za ciebie. Innym razem ono udaje, że ma dużo lekcji lub musi gdzieś iść, a mama się zgadza. I to jest przeogromny błąd, który obciąży mamę na całe życie. A potem, gdy już dziewczyna urośnie, a mama starzeje się, to jest ciężko. Taka córka Nie zastąpi mamy, bo jej ulegała. Będzie zawsze wymigiwać się i tego wykorzenić nie będzie można nigdy. Zostanie to do końca życia w tym człowieku. To straszne kalectwo. Nigdy to się nie skończy. Niby to są drobiazgi, ale są to bardzo ważne sprawy, które odbijają się później na całym życiu. Zostaje to w człowieku jak choroba nieuleczalna i potem niepotrzebne kłótnie, narzekania, że syn czy córka są już dorośli, a matce nie pomagają, matka płacze, różnie się do nich podchodzi, a ich to nie wzrusza, bo tak są nauczeni. Żadne środki nie pomogą, chyba że jedyny środek, co codziennie odmawiać za dziecko różaniec. To jedyny, najskuteczniejszy środek, który czyni ogromne cuda. Jeszcze bardzo wielki błąd popełniają rodzice, nieodwracalny, gdy natychmiast zaspokajają ich potrzeby. Ja chcę pić, już mama natychmiast robi, jeść też tak samo. Musi być mamy decyzja, nie dziecka. Chcę dobrze, chcesz? Dobrze, dostaniesz, ale w tej chwili jestem zajęta i musisz troszkę zaczekać. Dziecko uczy się wtedy cierpliwości, posłuszeństwa i rygoru. Matka powinna wypełniać swoje obowiązki względem dziecka, ale nie służyć dziecku ani nie spełniać wszystkich jego zachcianek. Nie wolno również rozczulać się do przesady nad chorym dzieckiem. Owszem, utulić, pogłaskać, a nie rozpaczać, nie żałować, aby ono słyszało: boli, to nic się nie stanie. Ten ból minie. Dużo dzieci cierpi. W tej chwili są w szpitalach, operacje im robią, a one cierpią, a ty byle czego, z byle czego płaczesz. Każdy w życiu musi cierpieć. To dziecku bardzo pomoże, ono stanie się dzielne, ufne i nie rozczula się nad sobą. Nie wolno też wychowywać bezkarnie. Za złe trzeba karać, bo raz się nie ukarze, drugi, a dziecko zapamięta i coraz bardziej zaczyna sobie pozwalać. A jak się ukarze, to wielki bunt, żal, nie do zniesienia. I dlatego nie powinno się nigdy o tym zapominać. Nabroiło, to musi ponieść karę. Nie obiecywać, że jutro czy pojutrze ukarze się, bo dziecko potem żyje tymi myślami i staje się nerwowe. Od razu ukarać, nie odwlekać. Kary najlepsze to odmawiać przyjemności, za to nie oglądasz dobranocki, nie otrzymasz deseru. Zrobisz dziesięć przysiadów lub dziesięć pompek. To są kary pożyteczne. Nie karać pracą, bo praca to nie kara, a obowiązek. Zauważać trzeba u swoich dzieci dobre uczynki, chociażby były one najdrobniejsze.
Na przykład dziecko samo domyśliło się i podało tatusiowi pantofle. Pochwalcie, a nawet dajcie za to nagrodę. Nie mylić z obowiązkami. Za pracę nie płacić i nie dawać nagród. Ono to musi zrobić jako obowiązek. Za oceny szkolne też nie powinno się wynagradzać, bo to jest dziecka obowiązkiem uczyć się dobrze. Ale gdyby przyszło i powiedziało, że wysprzątało boisko lub zebrała papiery porozrzucane na szkolnym korytarzu, za to trzeba pochwalić, a nawet dać nagrodę. Dziecko uczy się w ten czas być uczynnym, bezinteresownym, nie tylko w domu, ale i poza domem. Na przykład syn wraca nieco później do domu i mówi, że starszej pani zrobił zakupy, a mama w krzyk. To już dziecko zrazi się do uczynków dobrych i swojej mamie też nie zrobi. Są dzieci bardzo żywe, to przeważnie inteligentne, nie usiedzą na miejscu, wszędzie ich pełno, mnóstwo pomysłów, otrzymują uwagi w szkole, rodzice się denerwują. Takich dzieci nie wolno karać, trzeba dać im dużo zajęć, aby ciągle były czymś zajęte. Sport, praca, wycieczki, rower, piłka, skakanka, zabawa w chowanego, a w domu może być taniec. Są też dzieci bardzo inteligentne, ale bardzo spokojnie, spokojne, zrównoważone. To też nie zmuszać je do szaleństw. One są takiego usposobienia. Duży wpływ mają na rodzinę dziecka przy pełni księżyca czy w początkach. Rodzice tak mało na to zwracają uwagę, a to jest bardzo istotne na całe życie człowieka. A teraz dla rodziców, którzy są w podeszłym wieku. Czego Jaś się nie nauczył, Jan umiał nie będzie. Najczęściej wy sami, rodzice, popełniacie błędy wychowawcze, ale już za późno je naprawić. I co teraz zrobimy? Już na wszystko za późno. Widzimy sami każdy błąd popełniony, nieodwracalny. Teraz możemy swoim wnukom pomagać wychowywać, tłumaczyć rodzicom, opowiadać o swoich błędach, żałować za nie. A przede wszystkim służyć największą pomocą różańcem. Młodzi ludzie, młodzi rodzice są zaganiani, nawet dzieci też. A wy możecie łączyć różaniec z bólem, dolegliwościami i nadrabiać swoje zaległe różańce. Po to Bóg daje dożyć starszego wieku i tę łaskę cierpień, aby pokutować za źle przeżyte lata młodzieńcze, za brak modlitwy w życiu. Nie wolno zmarnować już ani chwili. Dziennie można odmówić piętnaście albo dwadzieścia różańców lekko, mając tyle czasu, a nieraz Nocne, noce bezsenne, to można różnych ziemskich odmawiać, to można nawet odmawiać należąco różaniec święty, a nie myśleć o różnych ziemskich sprawach. Oddać to wszystko w ręce Matki Najświętszej. Nie zamartwiać się swoimi dorosłymi dziećmi ani wnukami, przy każdej okazji oddawać ich Matce Bożej i niech ona się zajmie nimi. A ty tylko módl się, ile ci Bóg da czasu, żebyś nie zmarnował straconego czasu, bo w każdej chwili będziesz musiał się rozliczyć. Przypomnij, ile w latach młodości zmarnowałeś czasu, nie było czasu na modlitwę, a nieraz na mszę świętą, a teraz już chodzić nie możesz, jaka szkoda. To już nie wrócą te czasy, by nadrobić. Tak będzie po przejściu do wieczności, będzie rozpacz, żal, wyrzuty sumienia, ale już będzie na wszystko za późno. Grzechy wszystkie ciebie oskarżą od lat dziecinnych aż do rozstania się z bliskimi i staniesz sam ze swoimi grzechami, ze straconym czasem, a jak będą dobre uczynki, to one też będą z tobą. Chociażby to był najdrobniejszy uczynek, one będą ciebie bronić przed oskarżeniem grzechowym. I może być różnie. Jedni idą do nieba, drudzy na wieczne, piekie-, wieczne piekielne męki, inni muszą czekać, jeszcze inni cierpieć moralnie, a inni cierpieć męki, a jeszcze inni potwornie pokutować i przechodzić straszne męki nie do zniesienia na ludzki rozum. I to na setki lat będziesz może wyciągał ręce i nogi, pomóżcie, pomóżcie, ale nikt ci nie pomoże, bo źle wychowałeś dzieci, nie dałeś im Boga, nie nauczyłeś ich różańca i oni za ciebie nie będą się modlić. Jaki ty biedny będziesz, sam sobie nie potrafisz pomóc. Co siałeś, teraz to wszystko zbierzesz. Będziesz miał to, na co zasłużyłeś. Dzień i noc możesz się modlić, ale ci to nie pomoże, bo był dany czas na ży- za życia, a ty go zmarnowałeś. Chciało ci się rozrywek, zabaw, pijaństwa, a może rozwiązłości, a czasem i dzieciobójstwa nienarodzonego. Wolałeś pokładać nadzieję przede wszystkim w dobrach materialnych, bardziej zabiegałeś o względy ludzkie niż o chwałę Bożą. Żyłeś w nienawiści do sąsiadów i to wszystko obciąża twoją duszę, że zechciałeś wrócić na ziemię i każdego upominać, aby inaczej przeżył życie, że Bóg jest i że wszystko trzeba będzie bardzo surowo odpokutowywać, a nawet każdy spalony papieros, bo Bogu się to nie podoba. Niszczyłeś swoje zdrowie. Niestety, nie można wrócić. Trzeba cierpieć, oczyścić swoją duszę, aby oglądać dobrego i miłosiernego Boga. Na zakończenie tych cennych uwag, ja jako matka z nieba widzę każdej matki los jak na dłoni i chciałabym bardzo wam, ukochane matki, pomóc i doradzić. Oddajcie swoje dzieci Obojętnie w jakim wieku w ręce Matki Najświętszej, bo same nie dacie rady z nimi. Czasy są gorsze, zbliżają się błyskawicznie ogromne cierpienia dla was, biedne, utrudzone matki. Odmawiajcie za każde swoje dziecko różaniec, a nawet za nienarodzone jeszcze dziecko, bo ono już ma swoją duszę i szatan chce je pożreć. Orędzia zbawienia Najświętszego Serca Pana Jezusa i Niepokalanego Serca Maryi dla Kościoła Świętego. Boże Serce pragnie w swoim miłosierdziu przygarnąć ku sobie cały świat. Rana serca mego płonie ogniem nieugaszonej miłości ku wam. Drogie moje dusze, krzyż i męka moja była dla was dokonana. Całe ciało to jedna święta rana. Jak mało jest dusz, które modlą się do nich, do moich najświętszych zbawczych ran, do mojej najświętszej krwi przelanej na drzewie krzyża. Zamiast wody podano mi ocet i żółć. Czy przez wszystkie wieki, moje ukochane dusze, poić mnie będziecie niewdzięcznością, złością swoją? Pomyślcie sobie, czy jest ktoś, kto kładzie duszę swoją za drugiego, a ja za was wszystkich siebie ofiarowałem? We krwi swojej świętej obmyłem wszystkie istoty żyjące na ziemi, lecz wy, dusze moje, macie upodobanie w ludobójstwie, dzieciobójstwie, bratobójstwie, upodleniu siebie tak, aby dusza wasza stała się otchłanią rozpaczy. Ja, Jezus Chrystus, przemawiam z ambon świętych do was dusz dwudziestego wieku, lecz wy mnie słucha, słuchać nie chcecie. Wybieracie stadiony sportowe, igrzyska, zabawy, plaże, śmiejecie się ze sług moich i ze mnie. Powiadam, oto siekiera przyłożona do korzenia drzewa tego, które daje złe owoce, które nie jest wszczepione w winą latorośl i uprawianą przez Boga Ojca. Wszelkie usychające gałęzie odetnie i zostaną spalone w ogniu nieugaszonym wiecznym. Ja, Jezus, wszczepię w siebie, w swoje święte rany wszystko, co daje dobry owoc. Amen. Jeśli się nie odwrócicie od waszych grzechów, nie odwrócicie, nie odmienicie życia, anioł Boży wyleje czarę plag na ziemię. Pisz. Ciężka choroba obejmie całą ziemię. Trupów nikt nie będzie grzebał. Potokiem będą leżeć na ulicach. Staną fabryki, pociągi, elektrownie, powstanie chaos, przerażenie. Brak będzie chleba, wody do picia, a plaga będzie obejmowała cały świat. Ludzie będą się chować w kąty, najciaśniejsze miejsca. Jeszcze jest czas. Pokutujcie, módlcie się, odwróćcie się od kłamstwa, fałszu. Każda rodzina, która jest zlepiona się stadłem Podobnie jak zwierzątka, niech szybko dokona sakramentu małżeństwa opartego na prawach Bożych. Dzieci niech zostaną ochrzczone, rano i wieczorem uklęknijcie na moment przed Bogiem, składajcie Mu dziękczynienie, starajcie się naprawić krzywdy wyrządzone swoim bliźnim. Ja, Jezus Chrystus, przychodzę do was. Amen. Przy narodzeniu dziecka konieczne powinna być modlitwa. Ofiarowanie Panu Bogu narodzonego dziecka, a ojciec dziecka radość swoją topi w alkoholu. Dziecko w tym czasie otoczone jest sforą złych duchów, które starają się pozyskać sobie to maleństwo. Atakują je, a co gorsza, maleństwo to nie jest jeszcze wszczepione w wieczną latorość. Bożą akt, aktem świętego przymierza, jakim jest chrzest święty. Przy każdym dziecku nowonarodzonym przebywające tam osoby powinny modlić się, także matka dziecka do Boga, Ojca za przyczyną Niepokalanej Królowej, Matki całej ludzkości Maryi, a anioł stróż danego dziecięcia będzie strzegł usilnie jego serca i duszy. Duchy nieczyste z przerażającą premedytacją chcą zawładnąć tym nowym człowiekiem. Każda kobieta rodząca powinna być przygotowana na sąd Boży przez spowiedź i komunię świętą. W dniu urodzenia dziecka ojciec rodziny powinien obmyć się z win w sakramencie pokuty, spowiedź świętej, spowiedzi i komunii świętej oraz ani kropli alkoholu. Wszystko czynić w skupieniu ze świętą powagą, tak by dziecko nowonarodzone wstępujące w rodzinę Bożą z łaski Boga żywego było radością tego otoczenia i wzrastało w jego opiece ojcowskiej, miłości, posłuszeństwie. Gdy dziecko dorasta, rodzice pamiętają o świątyni Bożej, dając poznać dziecięciu smak modlitwy Bożej. Nigdy dziecięciu nic się nie stanie, jak przy łóżeczku uklęknie na moment i podziękuje wiekuistemu Ojcu za wszystkie łaski. Razem z dziecięciem klękają rodzice, ojciec i matka, słowami prostymi, zrozumiałymi dla dziecka, jak kocham Cię Boże, dziękuję za zdrowie rodziców, za wszystkie piękne rzeczy, które cały dzień oglądałam. Proszę o błogosławieństwo, poprowadzą tę modlitwę. W późniejszym wieku potrzebna jest modlitwa Ojcze Nasz. Krzyż święty dokładnie znaczony na głowie dziecka. Ten symbol wiary świętej musi być powtarzany na główce dziecka rano i wieczorem. Dziecko musi zrozumieć, dlaczego kładzie na siebie krzyż święty. W tym znaku Chrystusa Pana jest życie i siła zwalczania piekła i szatana.
Prawdy wiary świętej powinni rodzice zaszczepić już w najmniejszych dzieciach. Dziś widzimy, że rodzice już niekiedy dwuletnie dziecko uczą obcego języka. Może mu się przyda, ale do zbawienia duszy na pewno nie. W dniu piątej, pierwszej Komunii Świętej cała rodzina powinna się skupić u stołu pańskiego. Prezenty, wytworne suknie, wyszukane ubranka to są rzeczy rozpraszające uwagę modlitewną dziecka. W tym tak świętym dniu dziecko musi wiedzieć, kto wchodzi do jego serca pod postacią małej, białej kruszyny chleba. Gdy dziecko i rodzice przyjęli do swojego serca Najświętszego Króla Świata Jezusa Chrystusa, przystępują do posiłku śniadaniowego, który powinien być godnym tego dnia, ale bez kropli alkoholu. Ojciec rodziny wraz z matką i rodzeństwem odmawiają modlitwę pańską i dziękczynną za dar najwyższy, Komunię Świętą oraz za dary Boże spożywane w czasie śniadania. Ojciec rodziny lub starszy syn czy córka przeczytają w Piśmie Świętym werset, jak Jezus Chrystus zapraszał szczególnie dzieci, jak je kochał, obdarzał najświętszą miłością, ofiarowując im Królestwo Boże, bo do nich ono należy. Proszę was, wszystkie rodziny i rodzice, niech Ewangelia Święta stanie się u was jako ten chleb do spożycia. Tu szukajcie prawdy Bożej, umacniajcie się w krzyżu Chrystusa Pana. Rodzino dwudziestego wieku, zmień sposób życia. Matko, nie zabijaj poczętego życia. Nie idź do zbrodniarzy, morderców, którzy swoje szlachtuzy nazywają gabinetem lekarskim, a zwykłym zabiegiem ordynarny, najstraszniejszy mord dziecięcia. Dziecko nie może krzyczeć: morderco, nie zabijaj mnie. Nikt go nie broni, nie ma kodeksu ani prawa dla tego mordowanego życia. Nikt nie zasiada na ławie oskarżonych za dokonany mord. Ja wam mówię, Chrystus Pan, lepiej by ten człowiek się nie narodził, który uprawia ten niecny proceder. Rodzino dwudziestego wieku, wprowadź Chrystusa do swoich środowisk poranionych, poszarpanych, wytarzanych w alkoholu, w narkomanii. On cię uzdrowi, uniesie, opatrzy swo- twoje rany, serca uleczy i łzy twoje osuszy w ogniu swojej ojcowskiej miłości. Amen. Koniec części drugiej. Tak, moi kochani, pamiętajmy o radach świętej Moniki.
Gdy jest nam ciężko, popełniliśmy pewne już błędy z dziećmi. Zawsze ufajmy Bogu, prośmy Matkę, Matkę Najświętszą, prośmy o pomoc świętą Monikę i odmawiajmy różaniec święty. Niech Bóg wam błogosławi, kochani. Pozdrawiam gorąco z Panem Bogiem.